Hejo, kochani, nagrywam dla was kolejnego vloga. Słuchajcie, bardzo mi w ogóle, chciałam wam bardzo podziękować za 115 wyświetleń pod moim wczorajszym vlogiem. Jest mi tak niezmiernie miło, że nawet sobie tego nie wyobrażacie. Jest mi naprawdę bardzo miło. Bardzo wam dziękuję i zostańcie ze mną na dłużej, bo ja na pewno nie zrezygnuję z nagrywania, bo mi się to spodobało. Ja na pewno nie zrezygnuję tylko dlatego, że jednej osobie nie podobało się to, że ja tak trzęsę kamerą i że latam z telefonem. Ale wiecie, ja chcę wam jak najwięcej pokazać. Ja będę latać z telefonem i z kamerą, bo ja lubię wam pokazywać, no. Zrozumcie, to są moje pierwsze razy, no. Zrozumcie to, proszę. Chciałam, dzisiaj to nagrywam w ogóle taki 10-minutowy vlog, krótki dzisiaj będzie. Chciałam wam pokazać, co mam w lodówce. Oczywiście standardowy przegląd lodówki i niedługo będę kończyć. Tak chwilę chciałam z wami tylko pogadać. O, właśnie, wczoraj byłam, widzicie, w Intermarché i taką mieszankę wegańską kupiłam. Są takie cukiereczki, ale bardzo dobre. Ja je kiedyś jadłam, są przepyszne, polecam z całego serca. Tutaj takie coś, o, takie coś, czekajcie, o, tak wam pokażę, widzicie? O, takie coś, też takie cukierki, czekajcie, jakie one tu są. Czekajcie, tylko się doczytam. Z kokosem jedne, jedne z orzechami, a jedne z Ferrero Rocher, także bardzo dobre będą, myślę. No i co tutaj, o, tutaj jeszcze kawałek sernika mam, tutaj te ciasteczka, co wam pokazywałam. A jeszcze jedno, tylko pójdziemy tam do drugiego pokoju, bo tam mamy w drugim pokoju. Jeszcze takie rogaliki z marmoladą kruche kupiłam, bardzo dobre. O, widzicie, takie rogaliki. No i ten orkisz z sezamem, co wam mówiłam ostatnio, że kupiłam. Tylko nie chciałam, wiecie, o, jest, udało się, otworzyłam. Widzicie, tak wygląda z góry, że tak powiem. Cioci nie ma teraz w domu, bo na chwilę wyszła do sklepu, więc ja wam jeszcze pokażę, co ja zrobiłam dzisiaj z rana. Bo to stoi na dworze, więc poczekajcie na chwilkę. Zobaczcie w ogóle, jaka jest piękna pogoda.
O, pranie zrobiłam po prostu, wiecie? Po prostu zrobiłam pranie. Ale chciałam wam pokazać. Także mówię, ja nie zrezygnuję tylko dlatego, że ktoś mi napisał, że i to w takim w dość niegrzeczny sposób wyraził to, że ja tak, wiecie, latam z kamerą. Ale dziękuję w ogóle jednej osobie, która się za mną wstawiła, że no ta jedna osoba nie powinna tak pisać w takich słowach. Ja rozumiem, że może wam się to nie podoba, że ja tak latam z kamerą, ale ja będę latać z tą kamerą, bo ja chcę wam wszystko pokazać. Ja nie będę, ja się, wiecie, nie zmienię tego dlatego, że ktoś tak chce. Ja tego nie zmienię. I także proszę się ustosunkować do tego, co mówię i po prostu jak chcecie, wiecie, wyrazić mi konstruktywną krytykę, ja rozumiem, konstruktywna krytyka nie jest zła, ja to wszystko rozumiem, ale po prostu w jakichś, no, takich innych słowach, bardziej takich, wiecie, no nie takich aż ordynarnych, wiecie, w takich bardziej przyjemnych, no że jak chcecie mi dopiec, to dopieczcie mi, ale w taki sposób, żebym za bardzo tego nie odczuła, no. Ale ja nie będę przestawać nagrywać, bo ja lubię nagrywać i ja nie zrezygnuję z tego tak łatwo. Także jeszcze raz wielkie dzięki, ale ja na pewno nie zrezygnuję z pokazywania i na pewno nie zrezygnuję z latania kamerą. Ostatni raz mówię, subskrybentko, ustosunkuj się do moich słów i proszę, no wiesz, tam delikatniej, oj. <laughs> Jeśli, proszę, naprawdę, jeśli chcesz mi napisać coś, wiesz, coś takiego przykrego, to w takich bardziej przyjemnych słowach mi to napisz po prostu. Także co? Co ja wam tu jeszcze mogłam powiedzieć? Wczoraj, wiecie, tak jak mówiłam wam na vlogu, rozmawiałam z bratem, no i niestety przywiózł mi Maję tutaj do mnie, do cioci. No i mam na razie Maję z ciocią, nie? I jesteśmy razem. Niedługo jadę też po Ale do przedszkola, tak gdzieś o 15. Także w ogóle to nie myślałam, że ten shorts, znaczy shorts, ten vlog wczorajszy, że mi się przetworzy wczoraj, bo myślałam, że dopiero dzisiaj go będziecie mieć, ale no ale się przetworzył wczoraj, jeszcze mogliście go sobie na wieczór obejrzeć, także Bardzo mi w ogóle, wiecie, miło, że mam tyle wyświetleń, już mam ponad 5000 wyświetleń w tydzień czasu. To jest naprawdę dla mnie mega miłe. Ja się naprawdę nie spodziewałam, że kiedykolwiek będę miała taką ilość wyświetleń. No naprawdę, o, jeszcze pościel, widzicie, wczoraj zmieniałam. Wiem, że to może niedziela, ale to tam, wiecie, pościel to tam chwila, moment. I co wam jeszcze powiem? No nie wiem, no. Jutro, nie wiem, czy jutro nagram kolejnego vloga. Mam nadzieję, że nagram, chociaż taki 10-minutowy. No a później to, o właśnie, jeszcze miałam wam coś pokazać, bo wczoraj zapomniałam. A jeszcze w sobotę sobie kupiłam jeszcze jedną bluzkę, o taką, widzicie? Taką bluzkę sobie jeszcze kupiłam, też z krótkim rękawem. Czekajcie, może położę, żeby wam to lepiej, o, pokazać, to tak wam pokażę, o. Widzicie, taka bluzka z krótkim rękawem. Coś podobna do tej, co mam na sobie. O, do tej. No tylko tyle, że szara, prawda? Więc, ale też fajna. Za 20 zł, także nie była taka droga. No i co, słuchajcie, ile? No już 7,5 minuty, to zaraz będę kończyć. I tak jak mówię, nie wiem, czy jutro nagram vloga. Postaram się, bo w środę to raczej będę szła na rynek. To pewnie nie nagram w środę vloga. Nie wiem, czy w czwartek nagram, bo w czwartek co prawda jest Boże Ciało, także no nie wiem, czy w czwartek nagram. Wiecie, postaram się, żeby nagrać coś w czwartek, ale no nie obiecuję, że coś będzie. Także co? Także ja się już z wami będę powoli żegnać. Mam nadzieję, że do wieczora się przetworzy ten filmik. Ja wam życzę miłego dnia. W ogóle dziękuję za tyle pozytywnych komentarzy. Nie spodziewałam się naprawdę, że chcecie coś takiego u mnie oglądać. Ale mówię, musiałam się ustosunkować do tej jednej sytuacji z wczorajszego vloga, bo no nie dawało mi to po prostu spokoju. Także jeszcze raz przepraszam tych, co uraziłam tym, ale no po prostu no musiałam się ustosunkować do tego komentarza, bo no musiałam wyrazić swoje zdanie, tak? No, dobra. Także co, ja wam życzę miłego poniedziałku. Mam nadzieję, że spędzacie go fajnie. I co? No i w sumie to wszystko chyba na dzisiaj, no bo tutaj już nie będę przeciągać, to już ma 9 minut, więc jeszcze tak z minutkę i będę kończyć. A tym, co się mówię, nie podoba, że tak latam z kamerą, o tak w tej z powrotem. Ja na razie nie mam możliwości kupić takiego, wiecie, kijka do nagrywania, więc ja na razie będę tak trzęsła tym telefonem, bo ja jestem jeszcze niewprawiona w boju, że tak powiem, do nagrywania tych filmików. To są moje pierwsze razy, ale i tak ludzie mnie chwalą, że jak na pierwszy raz No i z lekką jestem, wiecie, z lekką niepełnosprawnością, ale po prostu Tomek mnie tak, wiecie, zmobilizował do nagrania tych vlogów. On czekał na takie moje vlogi, że ja nie mogę, wiecie, ja nie przestanę ten. Także Tomek, ja wiem, że już kilka razy ci mówiłam, ale jeszcze raz ci powiem. Tomku, jesteś moim motywatorem number one. Także dzięki ci serdeczne i co? I pozdrawiam cię bardzo serdecznie w ogóle. Gabrysiu, ciebie też bardzo pozdrawiam. Jeszcze raz dziękuję za subskrypcję kanału i wszystkim moim obserwatorom bardzo dziękuję i pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. Życzę Wam miłego poniedziałku. Mam nadzieję, że jutro też może nagram vloga. Także co? Także do jutra. Shortsa z kawą chyba już dzisiaj nie nagram, bo chciałabym tego vloga dać, a raczej chyba mi się nie zrzuci to, no na pewno się nie rzuci do 15, także no dzisiaj shortsa z kawą nie będzie, ale może z zachodem słońca będzie, jeśli mi się zrzuci do wieczora ten filmik. Także co, zobaczcie jeszcze raz na to niebo. Ja już Wam mówię dobrego dnia, dobrego poniedziałku. I co? I widzimy się, mam nadzieję, jutro. Także pa, pozdrawiam Was, pa!